Dzień dobry, witam na kanale Gołębi Jacka Essen. Tu z Niemiec. Zgoniłem gołąbki. No i mówię, gdzieś tam są daleko, gdzieś tam, tam gdzieś. Gdzie ich widać? Dzisiaj nisko chodzą. O, tam, ale tam są daleko. A te dwa nieloty siedzą. O, tam są, tam są. O, tam sobie krążą. No i dobra, niech sobie krążą. A już chodzą sobie z pół godzinki. No. O, tej Budapeszce nie dawałem usiąść i tam usiadła Franca. A to stara Budapesztka. No i tak. Z tych gołąbków, co oblatywałem, to zginęło. Od razu wam mogę powiedzieć. Widynka czerwona, yy, winer i co zginęło? A ta Budapesztka zginęła, ale ta Budapesztka to ona skręcać nie umiała, nie? To do takiej gołębi ja nie potrzebuję. Ta czerwona też jak zobaczyła chyba jastrzębia czy wronę, jak poszła, tak nawet kółka nie zrobiła. No trudno. Nie ma to nie ma. Jedna winereczka została samica. Taka fajna, sympatyczna. Też ją gonię. Nawet nie wiem, gdzie ona jest. O, teraz przyszły tam. O, pokażę wam. Teraz tam chodzą. Gdzie one są? No tam do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Będzie widać czy nie? O, coś migło. O, tu przyszły teraz. O, idą do siadania. O, tylko widać, jak się przewijają. Cyk. No. Coś tam się ciąga. A tutaj jeszcze co to przyszło? Widynka przyszła, czaposz. Czaposz się chyba nie nauczy chodzić już. Zobaczymy. Albo go zlikwiduję, albo mu przywiozę samicę. Zobaczymy jeszcze. Jak zimę przetrwa oczywiście. Na razie jeszcze jastrząb nie tłucze. No. No i tak to jest. No, no idą pomalutku. Przyjeżdża się z roboty, jeszcze będzie. Dzisiaj ładna pogoda. Wczoraj też była ładna pogoda. No to można gołąbki ruszyć. Staram się ich tak dwa razy ruszyć. No, widynka idzie osłaba. Ona się zaparzyła z Budapesztem. No, przez to, że te gołębie poginęły, to się tak poparzyły, że... Ale na razie to nie robi. Zobaczymy, czy winerka wróci. Też ją gonię. Może już taka fajna, taki przyjemny gołąbek. O, przyszły. Tutaj są. O. Nad głowami latają. Idą do dachu.
Nie wiem, ile wychodziły. Ze czterdzieści minut może wychodziły sobie. Ja tam nie patrzę na to. Raz jest lepiej, raz jest gorzej. To wszystko zależy też od pogody. Dobra pogoda, gołębie idą, to ciśnienie chyba też swoje ro- robotę robi. No. O, idą, idą, idą sobie pomalutku do dachu. No i dobra, niech idą. No. Chodzą, fajnie. No jeszcze powinny być mocniej gonione, ale już bez przesady. Tak dobrze chodzą. Mała ta kupeczka, ale jest. Wziąłem widyny żółte, mi złożyły jajka, podłożyłem pod czajki. Chciałem, mówię, bo czajki dobrze karmiły. Wykluły się i, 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 i chyba, nie wiem, zmarzły, nie mam pojęcia. A pod te żółte posadziłem, podłożyłem czajki. No i czajki się wykluły. No niech będą i czajki, no. Zimowe takie to będą dobre, zdrowe takie. I winerka chyba idzie. Ta. Ale wiecie, trafić, o. Nie jest głupia. Tamto to, tamto też się te pierwsze zerwało, to nawet nie zakręciło. No, idą do dachu. Fajnie, fajnie, bo na, ten, na, na, te ran, na to rano to jeszcze można sobie przyjechać, poganiać, jak jest ładna pogoda. No, krymki też jajka miały, to im wyrzuciłem. Po co mnie to? No nie, to jeszcze mówię, ciepło jest, jeszcze w miarę to one się myślą o jajkach. No dawać, no. No, nie bardzo. O, idzie wiedeńściak. Na tym ogonku takim. Też się spierzyć nie mogą. Chodzą sobie, o, cyk. No, przybliżymy jeszcze, będzie ich lepiej widać. O. O, cyk. Idą sobie. No chodźcie. Cyk, pyk. Będą siadać? Teraz chyba. O, widynka pierwsza. O, cyk. O, i cała grupka. Pyk. Ja jestem ciekawy, czy winerka jest. Jest. Gdzie to pójdzie? Tamte, co zginęły, to zginęły i tyle.
Ten winer się chyba ze dwa razy pokazał i to wszystko, nie? To wszystko, nic więcej. No. Dzisiaj dostaną, a nie, jutro dostaną z rana moje mikstury, tej co daję. To akurat środa będzie, jutro mam wolne. To dostaną se z rańca, o. To mam taką widynkę od pana Waldka. Ona jest tak rapciata, a normalnie z nimi chodzi, nie? Muszę jej chyba rapcie obciąć. Szkoda z tego gołębia, żeby ona się tak męczyła. To już jest star, starszy gołąb, ale czasami jak ją tknie, to idzie z Budapesztami. O, winerka już budzę się, cyk, pyk, no i dobrze. I to samiczka jest, jak zostanie, to i samczyka przywiozę. No. Jeszcze sobie parę winerów przywiozę. Mówię, te, te wiedeńskie u taty zostały. Może ktoś będzie jechał z, z Warszawy do Poznania na wystawę, to może się z kimś, nie wiem, dogadam, by mi, by mi podwiózł. Oczywiście za, nie za darmo, nie? Jak to się mówi. To mówię, jakby ktoś tam oglądał ten film i, i wybiera się z okolic tam Pruszków, Grodzisk Mazowiecki do Poznania na, na, ten, na, na wystawę, bo później będzie chyba w styczniu, to mógłby dać znać, żebyśmy się dogadali. Jeden drugiemu by pomógł, nie mam. Ale zobaczymy, jak nie, to sam pojadę i przywiozę. Akurat na wiosnę, żeby było co doparzyć. Tutaj też jest jakaś wystawa w Niemczech. Ten kolega mówił. To może ten, to może, może się pojedzie i tutaj na jakąś wystawę. Tu też trochę tych wiedeńskich mają. No, to są, to są te z Nowego Dworu, ale one są słabsze takie, ale za to, za to chodaki. Za to chodaki. To właśnie w gołębiach lubię, nie? Nie musi być piękny. Ważne, żeby chodził. Tutaj chodzi jakiś gołąb chyba obcy. Idę, wezmę im drobnego trochę, może wyjdą na trawę. No zrobię pauzę. O, wyszły trochę. Drobnego sypnąłem, wyszły troszeczkę. O. Te lustrzaki fajne gołębie, podobają mi się. Nie są chodaki. No niestety, ale no zobaczymy. Samiec i samiczka jest na pewno. Samiec się odzywa. Ale zaparzę te gołąbki. Samiczka jest fajna. Trochę taka ten, ale tutaj z budowy jest fajna. Mają, o, mają bardzo ładną czerwony, czerwony kolor. O. Ja jeszcze nigdy ich nie miałem. No taka budowa Budapeszta. No i tak. I se chodzą dranie. O, tam jest samiczka tutaj. O, ta jest samiczka, tu jest samczyk. No. I dobrze, niech se chodzą.
No to nie to co w Polsce, że się ganiało tak kupy. Tutaj. To i tak się cieszę, że to co mam. Że chociaż są, że się nikt tutaj do mnie nie czepia, bo ogólnie to podobno jakieś to ogniska tej yy, ptasiej grypy czy coś takiego tutaj jest. Kury wybijają. No, ale no nic. No dobra, nie będę zanudzał. Wrzucę wam ten film taką z storku. To co mówię, to, to, to co oblatane, to oblatane. To co miało zginąć, to zginęło i tyle. Proste. I tak ma być. Po prostu za długo, moim zdaniem za długo były trzymane. Bo ja przyjechałem z tego Szczecina, później pojechałem do, do siebie i, i siedziały, siedziały widocznie za długo. Ja to mówię, trzy cztery dni i na wolność. No ale tak miało być. Ale nic się nie pokazało, jak nigdy. Zawsze, zawsze one szukały. No. No, no dobra. To pozdrawiam wszystkich. Do usłyszenia. I do następnego razu. Będzie pogoda, to coś się będzie nagrywało, no. A mówię, a propos tej wystawy w Poznaniu, to mówię, jakby się ktoś odzywał, to mógłby dać sobie tam, jakby ktoś tam się wybierał z tamtych naszych stron, to dałby, dałby znać, to bym się, bym się odwdzięczył, nie? Ale to jeszcze trochę czasu. Dobra, jeszcze raz pozdrawiam chłopaków, trzymajcie się, na razie.